Cześć! Dzisiaj opowiemy o pastelach suchych i twardych, a także o tym, jak je ze sobą łączyć. Najprostszą metodą jest stosowanie pasteli suchej do tła i pasteli twardej do elementów pierwszoplanowych. W związku z tym, że pastele suche są miękkie, sugerujemy użyć ich na końcu. Dlatego też pracę rozpoczynamy od elementów znajdujących się na pierwszym planie. Do tego używamy pasteli twardych, które dają zdecydowaną i mocną kreskę. Pastele twarde są dostępne w postaci sztyftów, dlatego też warto stosować do nich większe formaty.
Aby uzyskać detale, można stosować krawędzie pasteli. Pastele twarde nakłada się bardzo podobnie do kredek. Mają intensywne kolory i pracują z warstwami. Pastele twarde nakładamy zaczynając od kolorów jasnych, a następnie nakładamy ciemniejsze. W przypadku wyraźnych, jasnych partii stosujemy ograniczoną ilość warstw i nakładamy od razu jasne kolory. Natomiast czerń w pastelach twardych jest bardzo intensywna, dlatego też można przyciemniać partie nawet te wielowarstwowe. W przypadku łączenia pasteli twardych z suchymi należy zachować odpowiednią kolejność. W związku z tym, że pastele twarde zostawiają śliską powłokę, najlepiej nakładać je na pastele suche, a nie na odwrót. W przeciwnym razie pastele nie będą ze sobą się zbytnio łączyć. Pastele twarde nie rozmazują się tak jak pastele suche, dlatego należy operować nimi jak kredkami.
Pasteli suchej używamy na przykład do tła. Nakładamy dowolne kolory i mieszamy ze sobą, rozcierając je palcem lub wiszerem. Omijamy elementy pierwszoplanowe. Następnie pastelami twardymi poprawiamy granice elementów pierwszoplanowych i gotowe. I to tyle. Wkrótce opowiemy Wam, na czym polegają różnice między poszczególnymi gatunkami pasteli. Na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia.